Siemanko, witajcie w kolejnym filmie. Będzie to kolejny film o takich naszych technikaliach, o sprzęcie, którym nagrywamy. Udało nam się, a dokładnie to mi się udało, dostać w prezencie od mojej żony drona. Bardzo długo wahałem się z zakupem tej zabawki, tego urządzenia do nagrywania, a że zbliżają się urodziny, Sylwia postanowiła zrobić tak, że czy ja go kupię, czy nie, to ona i tak mi go sprezentuje, więc właśnie przed chwilą wróciłem, jestem strasznie podjarany, odebrałem yy, z Japan Photo sprzęt i teraz rozpakuję to właśnie na tym filmie, żebyście też mogli, yy, oglądając to, no, sprawdzić moją pierwszą reakcję. Mam tutaj przygotowaną już wcześniej żyletkę. Będzie to ostre narzędzie, które na pewno yy, pozwoli mi otworzyć tutaj folię. Pierwsze cięcie. Oczywiście yy, przy okazji Wam powiem, że nigdy z dronem nie miałem nic yy, wspólnego, nigdy dronem nie latałem. Yy, więc yy, będę musiał się sporo nauczyć na pewno. Zapoznać się ze sprzętem. Pierwsza folia poszła. Nie wiem jeszcze, jak otworzyć pudełko. Otwieramy od góry. Taki unboxing. O. Trzeba przeciąć zabezpieczenia oryginalne firmowe. Oczywiście dron może być w trzech kolorach, wariantach kolorystycznych: biały, czerwony i czarny. Zgadnijcie, jaki my wybraliśmy. Macie czas, żeby teraz napisać w komentarzu. Pudełko bardzo ładnie zapakowane, z instrukcją już od razu na dzień dobry. Quick start. I co mamy w środku? Jakiś czarny pojemnik. Ale to myślę, że na końcu, bo podejrzewam, co to może być. Mamy torbę. Zapewne jest to torba transportowa. Bardzo ciężka. Materiałowa w takim jasnografitowym kolorze. Ładny suwak, w środku welurek. Pierwsze pudełeczko. Pierwsze pudełeczko, a w pudełeczku, czarnym pudełeczku, w czarnym pudełeczku mamy zapasowe komplety śmigieł, kabel U S B na U S B C męskie, kolejny zestaw śmigiełek. Dobrze, przyda się. A, zapomniałem dodać, jest to tak zwany zespa, zestaw Fly More Combo, czyli taki rozbudowany, więc będą tutaj za chwilę też akumulatory. Tutaj w środku przewody do różnych smartfonów. To jest kostka, to się domyślam, co to jest za kostka. To jest kostka, która pozwala nam z baterii od drona zrobić powerbanka. Mamy tutaj wejście na U S B.
I oczywiście mm, joysticki do kontrolera, którego jeszcze nie widzieliśmy, a do którego próbuję się y, tutaj dostać. Chowam to wszystko z powrotem, bo y, śmigła raczej nie będą mi na dzień dobry potrzebne. Y, przewód U S B też. W ogóle wszystkie te zabawki schowam. Później na spokojnie to wszystko wyjmę. Mm. Kolejne pudełeczko. O, to nie pudełeczko, zobaczcie, w torbie na spodzie. Strasznie mnie to kręci, dostałem taki prezent. Jeden akumulator. O, mocno siedzi. Drugi akumulator. Pewnie nie są naładowane, będzie trzeba naładować, więc podejrzewam, że dzisiaj nie, nie pofruwamy sobie. No, zestaw konkretny. Kabel standardowy do gniazdka z wtyczką europejską. To fajny bajer. Yy, ma wejście do ładowania. Tak, charger do baterii, czyli ładowarka do baterii. O, taka fajna. Gdzie tu się przewód wpina? Tu na spodzie wpinamy przewód do zasilacza, a tutaj najprawdopodobniej yy, tak, tutaj w pionie możemy sobie wstawić cztery baterie. Dwie z jednej strony, dwie z drugiej. Nawet to zaprezentuję. O, tak będzie to wyglądało. Na baterii jest przycisk do ładowania i cztery diody, które na pewno będą sygnalizowały stan naładowania. Bardzo fajna rzecz taka turystyczna. Jest to w wielkości takich dużych zapalniczek, jak kiedyś w kiosku były. No zobaczymy, będziemy się tym bawili. Na pewno będę Wam zdawał relacje na Facebooku, na Instagramie. No standardowo taki potężny zasilacz. O, zasilacz jest fajny, bo ma jeszcze wyjście na U S B, czyli dodatkowo będziemy mogli ładować jakąś małą małpkę tego samego, którą w tym momencie nagrywam. Więc ilość gniazdek będzie zaoszczędzona. Ciemna torba, ciemne zabawki i ciężko się odnaleźć tutaj. Trochę chaotycznie, ale no to taki film... Yy, no, mój pierwszy raz, tak, z dronem. Oczywiście papiery, instrukcje, a torba jest naprawdę bardzo fajna. Kurczę, nie spodziewałem się, że yy, to będzie taka fajna zabawka. Coś tu torba ma dużego, nie wiem, o co tu chodzi jeszcze. Aha, bo z torby można zrobić nerkę na pas. Bardzo fajna rzecz, żeby yy, nosić to. Widzimy, pasek się wysuwa. I mamy tak jakby nerkę. Fajna rzecz, bo można nosić plecak z przodu. A, znaczy plecak z tyłu, a z przodu można sobie włożyć jakieś dodatkowe akcesoria i to w postaci nerki.
No i rzecz, którą będziemy sterowali, kontroler, żeby anten nie pourywać. Tak, anteny podnosimy do góry. Fajny, mały. To jest naklejka, którą trzeba zerwać jako pierwszą. O. I tu będziemy zapewne umieszczali nasz smartfon. W tych yy, widełkach na dole, tak to nazwijmy. I tu fajna rzecz, że są joysticki, które tu będziemy wkręcali, żeby sterować tym dronem. Joysticki, drążki, chyba to się profesjonalnie drążki nazywa. No, jakość wykonania jest fajna. O, chyba jest naładowany, kurczę, coś odpaliłem. Albo nie. Zgasło. Czyli podejrzewam, że nie był naładowany. Fajny, mały. Mamy przewód na U S B. Yy, on jest z wbudowanym akumulatorem, z tego co tutaj widzę, dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt miliamperogodzin, czyli nie będzie trzeba yy, baterii dokupować, tylko po prostu sobie yy, ładować go. Pewnie dołączoną ładowarką, która taką funkcję będzie miała, żeby kilka urządzeń naraz ładować. Chowam. Na razie mi się bardzo podoba. Yy, co tam dalej mamy w tym pudełku? No, jakiś yy, osuszacz, żeby nie było yy, wilgoci. Oj, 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 oj. A, komplet czterech sztuk osłon, które będziemy na drona zakładali, żeby śmigła osłaniać, żebyśmy kogoś nie pocięli siebie albo śmigieł nie poniszczyli. Na początku myślę, że właśnie będę z tym latał. Będzie to i bezpieczniejsze dla mnie i dla osób obecnych w koło. Oczywiście muszę się jeszcze dobrze przeszkolić w tej kwestii. No dobrze, słuchajcie, z tego pudełka, które było bardzo ciężkie, gdy to odbierałem, to już wszystko. Czy zgadliście, jaki będzie kolor drona? Na pewno zgadliście. Możecie poznać po koszulce. Słuchajcie, dron jest czarny, a to jest pudełeczko od tego drona z taką gumką z tyłu. Fajna rzecz. Dodatkowy pasek, czyli pewnie jakiejś smyczce albo dodatkowym pasku. Jak od takiego małego aparatu można to nosić. Jeszcze nie wiem, jak to rozwiążę. Bardzo twarde, takie z logo, wzmocniane, oryginalne, czyli podejrzewam, że nie jest to taka chińszczyzna najtańsza, tylko taka chińszczyzna lepsza, bo oczywiście produkt jest wyprodukowany w Chinach. Fajne, profilowane pudełeczko. A tutaj jest nasz czarek. No i oczywiście tu trzeba pamiętać, żeby... Znaczy pamiętać. Czytam po prostu z naklejek, jak otworzyć go. Jedne śmigła ciągniemy na bok, a drugie są w specjalny sposób otwierane o tak. O. Czyli te ciągniemy przednie, tak przednie. Kurczę, że tu nic nie połamać. Przednie na bok. A tutaj taki obrót, czy dobrze teraz zrobię, do dołu. O.
Strasznie ciężko chodzi, a ja się boję, że nic nie połamać. Oczywiście tutaj z przodu pod osłonką znajduje się gimbal. O, z naszą kamerką, która będzie... Ach, nie ostrzy coś. No tu jest gimbal, pewno wiecie. Który będzie pozwalał nam nagrywać. Z przodu dwa sensory, wygląda jak oczka. Z tyłu dwa sensory i lampka. Sensory pewnie z przodu i z tyłu, żeby w nic nie uderzyć, jak będziemy latali. Na dole, nie wiem, dwa albo cztery sensory do lądowania, do badania odległości. Naprawdę, kurczę, bardzo mi się podoba. Ja już dla Sylwii dziękowałem, ale teraz jeszcze raz dziękuję tutaj w filmie Tobie, kochanie, że sprawiłaś mi taki prezent, na który sam nie byłem w stanie się odważyć. Widzieliście moją reakcję, relację z otworzenia tego. Nie jest to jakoś super profesjonalne, nie wiem co mówić, po prostu jest to taki film zrobiony czysto na żywca. Mam nadzieję, że w kolejnych jakichś produkcjach, jak już się troszkę ja nauczę tym latać i liczę też na to, że Sylwia się nauczy latać, będziemy tego używali, będziemy używali materiałów nagranych z tego drona w naszych filmach, że to Wam się spodoba, że dzięki temu my łapniemy kolejnego skilla, kolejną harcerską odznakę w produkcji filmów i no, że my się będziemy dobrze bawili, że Wam się będzie to dobrze oglądało. Trzymajcie kciuki za tego małego czarnego naszego kolegę ciemnografitowego. Dzięki, że dotrwaliście do tego momentu. Jeżeli Wam się film podobał i cieszycie się z tego, że dostałem drona, to dajcie łapkę w górę. Napiszcie jakieś swoje sugestie, jeżeli ktoś z Was używa, lata, fruwa takim urządzeniem innym, większym, mniejszym. Dajcie znać, jakie akcesoria są takie must have, które musimy mieć na początku. Ja już się z Wami żegnam, muszę iść, kurczę, to wszystko ładować i latać, bo nie mogę już wytrzymać. Dzięki wielkie jeszcze raz. Do zobaczonka, hejka.